Z Ewangelii według świętego Jana. On odpowiedział: nie jestem. Dziś w Wielki Piątek przeczytaliśmy przerażające słowa Piotra, który mówi: nie jestem, odpowiadając na pytanie o to, czy jest uczniem Jezusa. Kiedy jednak mówi nie jestem, to wypowiada słowa dokładnie odwrotne do boskiego ja jestem. Człowiek, który odcina się od Jezusa, odrywa się od Zbawiciela, który nie wchodzi w Jego mękę, który nie chce stanąć pod krzyżem naszego Pana, taki człowiek jakby mówił: nie jestem. Tylko Jezus nadaje naszemu życiu jakikolwiek sens. Tylko Jezus sprawia, że nasze istnienie jest uprawomocnione. Piotr, który się od Jezusa odcina, który się Jezusa wyrzeka, który się Jezusa zapiera, zaprzecza swojemu własnemu istnieniu. Nie jestem. Nie da się być, jeśli się nie zdecyduje na bliskość z Nim, jedynym sensem naszego istnienia. Każdy, kto odwraca się od Jezusa, woła głośno: nie jestem. Ta przerażająca modlitwa nieistnienia, to wołanie o nieistnienie można pokonać tylko jednym: wpatrzeniem się w ukrzyżowanego, który jako jedyny jest i w którym każde istnienie nabiera sensu.